Witam, jak widać o poranku nad wodą. Zimno, niesamowicie zimno. trzy stopnie, cztery, pięć stopni temperatura się wahała. Dzisiaj troszkę inne miejsce. Można powiedzieć stare, ale nowe. Rok czasu praktycznie nie odwiedzałem. Ostatnio byłem dwa sezony temu. Tutaj nęcimy jak kiedyś ręką. Dosłownie pod same krzaki. Siadła rybka, a najlepsze co, że zdążyłem odłożyć wędkę i podejrzewam, że to będzie leszcz. No to coś dziwnie idzie. Jest z sałatką. Jednak pierwszy w tym sezonie leszczyk. Super. Proszę zobaczyć, co to jest za rodzaj sałaty. I taki nie za duży leszczyk. Taka ładna rakieta spod krzaka. Dosłownie za samą skórkę. Taki piękny jaź. Super. Po jednej rybce wyciągnięte. Ze środka leszczyk. Spod krzaka standardowo jazik. Fajnie, troszkę mi to zeszło. Sondowałem. Znalazłem fajne miejsce na pięćdziesięciu metrach. Troszkę mam zielska po drodze, ale, ale na szczęście udało się wyholować rybkę. Tutaj już widzę po szczytówce coś się bawi. No jak na razie zadowolony. O kiju nie wrócę. Także jest fajnie, siedzimy dalej. Robimy donęcenie. Bardzo dużo kukurydzy, peletu czteromilimetrowego, trochę białych robaków, no i standardowo zanęta.
Pięknie. Takie grube jazisko. Przepiękne. Sztuczna kukurydza, trzy białe robaki. I od razu strzał. Takie delikatne, ni to brania, ni to ocierki. I kukurydza, i dumbbellsy, i małe dumbbellsy, i taki kolor. Niczym nie mogłem sprowokować ryby do brania. Super, taki jaź ze środka na kanapeczkę. Tak wygląda moje miejsce. Tak się tutaj bogato i szeroko rozłożyłem. Ja tutaj już kamerkę na stojak przekręcam, chciałem się składać, a tu odjazd. Taki jeszcze skubaniec. Takie grube jaziole. Jeden leszcz. Pięknie, zmiana miejsca. Powrót do swojego starego, starego miejsca, gdzie zacząłem wyciągać, łowić jazie w ogóle. Takie piękne, przepiękne jazie. I jeden leszczyk. Piękny widok. Także fajnie zaliczone, jak już mówiłem. Powrót do swojego starego miejsca. Składamy się, uciekamy do domu. Na razie.